Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na relacjach.
Co na dzisiaj, Sławek? <laughs>
Taki temat z pytaniem o wyrażanie bliskości w relacjach i z takim pytaniem, czy czułość to jest tylko czułość w rozumieniu fizycznym.
Mhm.
Jak to inaczej jeszcze można rozumieć?
Mhm. Hmm. Ważny temat.
Mhm.
Bliskości, czułości. Ciągle myślę, że za mało w dzisiejszym świecie.
Mhm.
Jesteśmy surowi, oceniający, wymagający, samodzielni, samowystarczający.
Mhm.
A bliskość to... E, przepraszam, bo coś... A bliskość to tak rozmiękcza, nie?
Mhm.
Tak um, odsłania.
Naraża na, naraża na potencjalny uraz, naraża na potencjalny, że jest tak, trochę można się tego bać.
Mhm, tak. Tak, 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 bo właśnie żeby móc być naprawdę blisko, to musisz mieć odwagę się odsłonić, stanąć metaforycznie nago przed drugim człowiekiem i nie mieć nic do ukrycia, nie?
Mhm. Mhm.
To jestem ja.
Mhm.
Mam tak, takie, nie wiem, trudności, lęki, obawy, jakieś zakamarki, ale dobra wiadomość jest taka, że każdy inny ma tak samo, w różnych innych miejscach, ale i te same lęki, i też zakamarki.
Mhm. Mhm.
I to jest takie, żeby móc być blisko, to nie można udawać kogoś innego, kogoś lepszego niż jesteśmy, kogoś wspanialszego, bardziej perfekcyjnego, bo to wtedy nie jest bliskość, tylko robi się taka y, szyba
Gra. Jakiś udaw.
i gra. Mhm.
Powiedziałeś, że trochę w bliskości musimy metaforycznie stanąć wobec siebie nago, ale też myślałem, żebyśmy chociaż potrafili maskę zdjąć i zbroję, to już będzie dużo.
Mhm. Okej, dobra, czyli dobra, czyli ja już się rozpędziłam.
<laughs> Przepraszam za takie...
<laughs> A my, dobra, a my w maskach. No tak, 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 nie?
Ja mam trochę takie spojrzenie, wiesz, spojrzenie, spojrzenie, że ty powiedziałaś w tej wersji maksimum, ja stwierdziłem, że w tej minimum chociaż zbroję zdejmijmy, to już będzie dużo.
Tak. Tak, tak, ale no właśnie, bo pytanie, po co nam ta zbroja, jak się tak zazbroiliśmy, skąd ją mamy? No to oczywiście, że jest to z lęku przed zranieniem,
Mhm. Mhm.
nie? Z taką ostrożnością i nieufnością, że uważaj, nie odsłaniaj się, bo możesz pożałować.
Mhm.
I to zawsze dotyczy, myślę, dziecięcych doświadczeń bycia odrzucanym, bycia niechcianym, bycia krytykowanym, zawstydzanym, nieprzyjętym.
Mhm.
Nie? Dziecko będzie ufne, otwarte, będzie mówiło, mówiło, co myśli, tylko wtedy, jak się czuje bezpiecznie, jak widzi tą responsywność u rodziców, że się cieszą, uśmiechają, chcą z dzieckiem przebywać, nie?
Mhm. Mhm.
Przyjmują je takim, jakimi, jakimi ono jest generalnie.
I że w-, dopiero wtedy jest możliwa ta bliskość, ale też, bo o czułość pytałeś, nie? Że, że, że ta emocjonalna bliskość, no, jest warunkiem, żeby mogło być szczerze i prawdziwie czule, bo czułość to jest jeszcze jakaś większa bliskość.
Mhm. Mhm. Wiesz, to teraz to jest takie też odsunięcie się, gotowość, ufność.
Nie? Mhm. Mhm.
Tak z samego pytania, jak wyrażać w relacji bliskość, też to może zabrzmieć paradoksalnie, ale przede wszystkim to może wymagać odwagi.
Mhm. Y, no tak, nie? Bo mam te obawy, że zostanę zawstydzony, od-, nieprzyjęty, odrzucony, ale mam też tą nadzieję, że może jednak nie.
Tak. Mhm.
Bo najbardziej leczy to poczucie, te zranienia, te traumy, no właśnie jednak takie przyjęcie kogoś z miłością, z akceptacją i, i właśnie też ta bliska, ale bezpieczna relacja.
Mhm.
Jesteśmy blisko, ty poznajesz dużo prawdy na mój temat, niekoniecznie najpiękniejszej i dalej mnie lubisz, dalej mnie akceptujesz, dalej jestem dla ciebie okej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest bliskość.
Wiem, że to jest takim skojarzeniem moim, że obawa i niepokój to jest emocja, ale zaufanie i nadzieja to jest jednak decyzja.
Nie? Mhm.
Że czuję obawę, że coś będzie nie tak, ale jednak decyduję, że zaufam.
No. No. Mhm. Tak, tylko wiesz, do pokonania są potężne mechanizmy obronne.
Wiem.
Tak, bo w dzieciństwie, żeby tak nie bolało, ta krytyka, to, to narzekanie, te krzyki na dziecko, nie? Te, te, mm, takie ataki. I ono się uczy, mhm, albo cisza, ono się uczy chronić przed tym, no poprzez właśnie takie zamykanie się, oddzielanie, y, wy-, od, od, odłączanie uczuć.
A cisza.
I to jest mechanizm, który po prostu tak i już, już nas ma.
Mm.
I wyjść z niego to jest jak opuścić więzienie.
Mm. Wiem.
Opuścić więzienie i wrócić do domu, w którym jest bezpiecznie, bo w więzieniu nie jest fajnie.
Wiem. Więc też, też powiedziałeś, że czułość to jest taka trochę bliskość w wersji, w wersji pro.
Soft, no mega soft, nie?
No, <laughs> tak, co?
Mhm, no. <laughs> Mhm, mhm.
Że tak naprawdę trochę to czułość kojarzymy tak trochę językowo, też kulturowo, że czułość kojarzymy z fizycznością, z...
Mhm.
No ale mi się w tym coś zgrzyta. Że tak, nie wiem, to, to będzie przykład, przykład z kapelusza, ale zrobienie komuś ulubionej herbaty może być wyrazem czułości.
Mhm. No.
Tak. Jeśli podasz ją z czułością, z troską.
Mm. Tak, że to może być, że czułość nie musi być, że okej, to, że możemy kogoś przytulić, objąć, że to jest coś niesamowitego, ale że czułość trochę wykracza poza ten, bo tak samo może być fizyczny kontakt, w którym nie ma czułości, ale że czułość w bliskości trochę wykracza poza samą fizyczność.
Mhm. Mhm. Wiesz, bo herbatę też można zrobić bez czułości, nie? Po prostu rzucić na stół, tak?
Tak, tak.
Masz, <laughs> pij.
<laughs> Tak.
Nie? Czyli wiesz, to chodzi o postawę, z jaką coś robimy. Tak?
Mm.
Czy jest pełna takiego ciepła, życzliwości. No wyobraź sobie czułą matkę, nie? Która z czułością patrzy na dziecko, z czułością je pielęgnuje, z czułością je karmi, zapewnia je, jego potrzeby. Jak rozbije kolanko, to z czułością je tam po prostu zakleja i dezynfekuje i całuje tą, tak, to miejsce, żeby mniej bolało.
Mm.
Nie? Zobacz, ile tu jest jakby takich różnych no, gestów, troski, miłości.
Też jak mówiłaś o tym właśnie, o tej czułej, czyli czułej matce, o tym, o tym sposobie podania herbaty, że tam jest okej, trudności w tym obszarze wyrastają na zranieniach, ale tam jest ogromny obszar na taką trochę własną decyzyjność, że podam tą herbatę właśnie z czułością, że wybiorę
Mhm. Mhm. No, mhm. Tak.
wybiorę czyjąś ulubioną łyżeczkę, podejdę z tą herbatą, że tam...
W pięknej filiżance. Super, że to mówisz, że to jest wybór, bo to jest umiejętność, którą można rozwijać. Ja lubię taką metaforę mięśnia bliskości i mięśnia czułości.
Mhm.
Te mięśnie należy ćwiczyć.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
I to rzeczywiście jest taka samoświadomość, że chcę być czuła dla moich ukochanych. Oni wtedy będą zrelaksowani, bezpieczni, do-, będą się dobrze czuć. No to jest wspaniale, jak to jest szczera taka, y, takie zachowanie. Nie wiem, może ktoś miał czułą babcię. Nie? Często od babci można dostać dużo czułości. Rodzice zabiegani, tak, zaganiani, a babcia po prostu tutaj te pierogi lepi, piecze bułeczki, tak, i to miłość w nie wkłada, nie?
Mhm. Aż tak powiedziałaś o tym, o trenowaniu mięśnia czułości, trenowaniu mięśnia bliskości, no to od razu mam takie skojarzenie właśnie z autentycznym trenowaniem mięśni, że to na początku może być bolesne, że może nie bolesne, ale że to na początku może być wysiłkowe, wręcz tak w cudzysłowie w formie zabolenia, bo tak patrzymy na siłowni, to w pewnym momencie podnosimy tą sztangę, czując aż ból w mięśniach, że może, że jak nie jestem do tego przyzwyczajony, bo doświadczyłem jakiegoś nadmiernego krzyku, krytyki, obrażenia, czy doświadczyłem odrzucenia, opuszczenia, jakiegoś zostawienia samemu sobie, to każde takie wyrażenie, nie wiem, coś się czepiliśmy tej, tej, Ta, ta szczególnie czuła herbata, ona za każdym razem wymaga i decyzji, i pewnego jakiegoś wysiłku w tej decyzji, okej, ale nie zdejmę tą maskę obojętności, zdejmę maskę, odsłonię się, że to za każdym razem, że taki trening nie jest łatwy.
Mhm. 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 Tak. Tak. Mhm. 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 Tak. Wiesz, bo rzeczywiście fajnie u-, tak udawać tego czułego, bo inni patrzą, albo tu mamy gości, to będę taka fajna, no ale to właśnie chodziłoby o takie na, na co dzień, jak nikt nie patrzy, żeby to ćwiczyć, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby to chcieć dawać i też tym bliskim, ale też sobie.
Mhm.
Taka samoczułość, nie? Że siebie też traktujemy często bardzo surowo, z buta, yy, nie?
Mhm.
Tak siebie poganiając. No, głos naszych rodziców często staje się naszym głosem, jeżeli nie przepracujemy tego, żeby był ten głos y, miły.
Mhm.
I rodziców, no, tych właśnie wymagających, surowych, to, to mam na myśli. Bo jeżeli nasi rodzice do nas mówią czule, to wtedy taki głos mamy też w środku.
Tak.
I wtedy to jest łatwiej. Nie?
Bo to nawet może w tym można wpadać w liczne pułapki, bo tu mi się skojarzyło tak z takiego odsłaniającego mojego kawałka. Kiedyś opowiadałem też o jakimś dniu w poradni, mówię, no, że pracowałem z pacjentem właśnie taką większą czułością wobec siebie, większą tym.
Tak. Mhm.
Nie minęło pięć minut rozmowy, akurat mówiłem o rwie kulszowej, no i przez tą rwę kulszową jestem jak taki paralityk, do niczego się nie nadaje, w ogóle jakiś połamaniec.
No. Mhm.
Tak trochę szef bez butu, że to naprawdę jest okej, tutaj przed chwilą pracowałem, żeby komuś z tym powiedzieć, a sam wobec siebie nazywam się paralitykiem.
Tak. Tak. Mhm. Paralitykiem, tak, tak. A jestem cierpiącym człowiekiem, tak?
Tego...
I potrzebuję ojojania, nie?
<laughs> Tak, że to trochę jest tak, że potrafi to wejść trochę tak z tyłu i właśnie to też nie chcę wprowadzać nowego tematu, ale to kiedyś musimy sobie porozmawiać o tym, z której strony właściwie zaczynać.
Mhm. Mhm.
Czy najpierw od delikatności wobec innych, żeby się trochę nauczyć delikatności wobec siebie, czy zacznijmy od czułości wobec siebie, to nauczymy się czułości wobec innych.
Mhm. Wiesz co? No, ja właśnie wierzę w kolejność, co w środku, to na zewnątrz.
Mhm.
Jeśli nie masz czegoś w środku, ciężko ci będzie to mieć naturalnie i autentycznie na zewnątrz, tak? Czyli to, co do siebie, to będę tym promieniować do świata.
Mhm.
Więc zaczynamy od siebie.
Mhm.
Oczywiście można równolegle pracować.
Mhm.
Nie?
Że bardziej od siebie na zewnątrz.
Ja mam, tak, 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 tak. Jeszcze mam taką refleksję, że w tym nurcie terapii E F T, tam terapeuta potrzebuje naprawdę bardzo dużo czułości i takiego zdrowego współczucia dla cierpienia pacjentów.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tam jest jakby taka idea, że jak my to pokazujemy, to ci partnerzy w parze uczą się tego, nie? Czyli ja okazuję taką właśnie mm, delikatność, zrozumienie i czułość do męża, tak, pani.
Mhm.
Ta pani jest na niego zła, ma do niego żale, ale kiedy on odsłania swoje zranienia, swoje trudności, kiedy zaczynamy rozumieć, z czego to wynika i że absolutnie nie ze złej woli, tak, tylko z trudnych doświadczeń, to i ona wtedy uczy się, mięknie, tak, i uczy się właśnie tego, tej największej jakości w związku, bo żeby relacja w związku była bezpieczna, tam musi być dużo, dużo delikatności, łagodności i czułości właśnie.
Mhm. Mhm. Wiesz co, teraz tak zastanowiłem, jak powiedziałeś o tym pod takim kątem, że okej, co w środku, to na zewnątrz, ale też skądś to musi przyjść do środka.
Nie? Mhm.
Że trochę to musi być tak zamodelowane przez jakąś relację, czy relację terapeutyczną, czy przez trochę relację, gdzie ktoś okaże czułość i delikatność nam.
Tak. Tak, tak. No nie znam tego, nie, nikt mi tego nie pokazał też w dzieciństwie, chociaż ja wierzę, że każdy z nas, nawet jeżeli miał trudne doświadczenia tego odrzucenia, tak, nieprzyjęcia, to, że jak poszuka w głębi serca, to znajdzie osoby, które dały mu jednak właśnie tą czułość, bliskość i miłość.
Mhm. Mhm.
Niekoniecznie to są osoby z rodziny. Czasem to może być nawet ta przy, przysłowiowa sąsiadka, która, no nie wiem, właśnie dawała jakieś takie ciepłe spojrzenia i nie wiem, zupę albo kanapkę.
Mhm.
Albo nauczyciel, tak? Albo no, no jakaś tam właśnie osoba, która szczerze y, potrafiła pochylić się nad dzieckiem, współczuć mu, pomóc mu w jakiś sposób emocjonalny.
Mhm.
Nie? Że ktoś, że ktoś widział ból tego dziecka, nie? Że ono się czuje takie nieszczęśliwe, bo zostało odrzucone na przykład.
Wiesz, to też mi się tak kojarzy z takimi podejściami z, z wielu nurtów terapeutycznych, które zakładają, że zdolność do czy uczenia się, ale to jest jedno, ale zdolność, właśnie zdolność do okazji, do miłości jako takiej jest trochę immanentną cechą człowieka.
Mhm.
Też tak tego nurtu rogersiańskiego, że człowiek
Tak. Tak, na pewno. Jesteśmy dobrzy. <laughs> Mhm, mhm.
no, że trochę że w jakiś sposób, okej, trochę każdy z nas w sobie to ma, że może jak się poszuka, tylko też w takiej aktualności, czy to może nie być potrzebne dostanie tego, zanim będzie trochę tak na zasadzie modelowania, nauczenia się, okej, ale co to właściwie jest czułość i delikatność, czy czułość i bliskość wobec kogoś innego.
Mhm. Tak, w głosie, w oczach, nie? W dotyku, w traktowaniu siebie, w myśleniu o sobie.
Mhm.
Że ja lubię, bo to wszystko też to, ta definicja miłości się pojawia, nie? Że ta czułość i bliskość jest bardzo związana z, ze zdolnością do kochania.
Mhm.
A moja ulubiona definicja miłości to jest ym, kochać to pragnę, pragnąć dobra dla drugiego.
Mm.
Nie?
Jest trochę inspirowany, że to postawienie tej, tej drugiej osoby w jakiś sposób jako centrum swojej, że okej, że to co robię, robię w imię.
Jesteś ważny, chcę twojego dobra. Jeśli miłość jest wzajemna, to ta druga osoba, no symetryczna, tak, czyli partner, partnerka, to ta druga osoba też, miejmy nadzieję, że będzie chciała mojego dobra, że będziemy się w tym wymieniać i to wtedy będzie dużo dobrego. <laughs>
A trochę wracając do początku, to to też wymaga pewnego rodzaju odwagi w zaufaniu, że zakład, że okazanie czułości, okazanie bliskości, no okazuje to, ale zakładam, że spotka mnie coś podobnego, że odsłaniając się trochę, że nie spotkam, że nie dostanę po łapach.
Mhm. No tak.
Tak, że,
No tak, bo wyobraź sobie, że ty do kogoś tak czule, ufnie, tak, właśnie z takim otwartym sercem i dostajesz strzała między oczy jakiegoś agresywnego, no to ile razy tak, wiesz, dasz radę, nie?
mhm.
Tak. Zanim się nie zamkniesz, nie zaczaśniesz.
Że to wymaga trochę takiej, jeżeli mam jakieś doświadczenia, też szczególnie wczesnodziecięce, czy jakieś doświadczenia bardziej w tej krzywdzie aktywnej, czy w tej krzywdzie pasywnej przez porzucenie, gdzie tak naprawdę ciężko określać, które jest gorsze.
No. Mhm. Tak, tak, no.
Jeśli
Mhm, mhm.
bazując na takich doświadczeniach, wymaga to no, tego trenowania mięśnia bliskości.
Mhm.
Początkowo może być to z oporami, z wysiłkiem, z jakąś obawą, że okej, jak się odsłonię, jak odsłonię to miękkie podbrzusze, czy, czy to będzie okej, czy co, co dostanę wtedy?
Mhm. Z lękiem. Mhm. Tak. Tak. Tak, tak. Oczywiście, jeżeli ja do cie-, wychodzę do kogoś właśnie z taką, no, tą delikatnością i czułością i ktoś na mnie jakby naskakuje, odpala się, jakby źle mnie traktuje, to zawsze mogę potem na spokojnie próbować o tym rozmawiać.
Mm.
Czemu tak, nie? Że ja do ciebie, nie wiem, no z otwartym sercem, a ty mi wbijasz mi sztylet. O co chodzi? Nie rozumiem tego, nie? Nie umiem w to grać, nie? I też oczywiście nie muszę się na to godzić, nie? Jeśli miałoby to być jakieś powtarzalne, jeśli, jeżeli powiem właśnie tej osobie, ja do ciebie z tym otwartym sercem, a ty mnie atakujesz, czy jesteś w stanie coś z tym zrobić, żeby nad tym zapanować, przepracować to jakoś, bo tak się nie da żyć, nie?
Mm. Wiesz co, też myślę, że jedno właśnie to ten, ten sztylet, ten atak z drugiej strony, ale też to, co może być straszliwie deprymujące, czego też wydaje mi się, że możemy się jakoś instynktownie wręcz obawiać jeszcze bardziej, to to, że po drugiej stronie spotkamy chłód i obojętność, jakieś takie wycofanie, że podajdę czułością sobie tej, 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 tej herbaty w tej środkowej filiżance z tą wyjątkową łyżeczką i ktoś powie, no dzięki.
Mhm. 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 No. Mhm. Mhm. Mhm.
I zawiśnie taka cisza.
No, wiesz co, bo, to za, bo jakby mam takie dwie drogi tu widzę, że jedną, że jak wytrwam w tej miłości, to może ocieplę tą osobę i jej serce się y, rozgrzeje, nie?
Mhm.
No a druga opcja to, że ja się zamrożę, tak? Ja, ja zlodowacieję.
Tak, że trochę
Aczkolwiek, no, bo, mhm, bo pomyślałam, że i tak warto rozmawiać o tym, co tu się dzieje, nie?
nie wchodzę w
Czy ja bardzo chciałabym na ciepło, tak, właśnie z tą czułością, bliskością. O, i też pamiętam takie rozmowy tam od pacjentów, że już nawet kobieta mówi, nie, że potrzebuje więcej czułości, więcej bliskości i co słyszy? Nie słyszy dobrze, kochanie, dzięki, że mówisz, postaram się, tylko słyszy, a ja nie potrzebuję, nie? A ja tak nie mam. No i co teraz?
Mhm.
Nie?
Że to jest taki dość zjazd tak naprawdę, że, że no, to tak, w żadnym wypadku nie chcę usprawiedliwiać agresywności, a jakiś atak, jakiś tym ktoś do kogoś z czułością, ktoś, ktoś z atakiem, sztyletem, to jest wciąż forma relacji.
I co teraz? No, mhm. Mhm. Mhm.
Jest na czym pracować, bo złość zaprzeczeniem, zaprzeczeniem relacji jest obojętność, czy z tą obojętnością po drugiej stronie, że albo ja kogoś ocieplę, albo ja, albo ja się zamrożę, że z tym już nie bardzo jest co powiedzieć, że okej, to, to jest ta herbata dla ciebie, dzięki, no to na obojętność w sumie reaguje jakąś formą agresywności.
No tak, ale y, co? Tak. Mhm. No, to zawsze wraca do nas to, co dajemy. Wiesz, tylko teraz mam taką wizję, że no, można wiele jakby w kółko wracać, nie?
Mhm.
Te, często w tej grze takiej damsko-męskiej, że te domagające się kobiety, no tak wołają o tą czułość, o tą objawową miłość, a ci mężczyźni są bardzo zawzięci w tym, żeby tego nie dawać, nie?
Mhm.
Że oni tego nie czują, nie potrzebują, też się mogą tego bać, że jak będą tacy miękcy, mili, tak, czuli, to że, że takie się zrobią z nich ciepłe kluchy, że to nie męskie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiesz, a, a dla mnie mega męską postawą jest, to jest takie fajne powiedzenie, bądź twardy jak, nie, bądź twardy i ciepły jak kaloryfer.
O, to fajne, tego nie znałem. <laughs> To jest fajne. Jeszcze dzisiaj już tego chyba się temu nie zdążymy, nie zdążymy przyjrzeć, ale też takim kwestią właśnie obojętnościowości i też akcji, jak do tego podejść, kiedyś musimy się temu przyjrzeć, wydaje mi się, w jakiejś osobnej rozmowie.
Mhm. Mhm. Dobrze, wiesz co, no to będzie o unikającym stylu przywiązania.
Mm, w sumie tak.
Mhm. Więc, ale jasne, że, że możemy zacząć od objawu, tak, i potem pójść do tego, skąd to jest i co z tym zrobić.
Mm.
Nie? Bo, bo to osoba, która ma taki styl, musiałaby chcieć coś z tym zrobić. Nie? Że samo to się w żaden sposób nie zmieni.
Mm.
Mhm.
To musi wynikać z jakiejś chęci zadziałania, żeby coś z tym
Mhm. Mhm.
No tak, już, bo miłość powinna być objawowa.
Mm.
Jeśli kocham, to to okazuję.
No. To teraz tak, tak podsumowując, skojarzyło mi się, że wyrazem czułości, jakiejś bliskości, może, że to można naprawdę pokazać na wielość sposobów, bo nawet to, jaką emotikonę w wiadomości dobierzemy, czy to będzie zwykły uśmiech, czy to będzie ten uśmiech taki z czerwonymi policzkami, z tymi oczami do góry, czy to będzie kolor serduszka, że nawet, okej, to już jest w relacjach, które są trwalsze, jakieś, które trochę się bardziej znają, ale że czułość może, okej, że to wynika z jakiejś decyzyjności, bo tą czułość można okazać nawet w rodzaju emotki, którą, którą zakończę wiadomość.
Mhm. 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 Tak. Mhm. No, ale ja w sumie bym wolała na żywo niż w emotkach. <laughs> Bardziej, nie?
Nie, nie, jasne, to nie jest, nie jest jako zamiast, ale że jeżeli chcemy to wyrazić, to nawet w taki sposób można pokazać, okej, bardzo mi zależy na rozmowie z tobą, bardzo cieszę się, że właśnie, że to już jest to do ad absurdum wprowadzone, ale rodzaj reakcji, jaką damy pod czyimś S M S, to też może już pokazać, że to jest coś więcej niż tylko zwykły like.
Tak. Tak. No tak. Mhm. Mhm.
To jest pokazanie, dobrze, że napisałeś, dobrze, że napisałaś, bardzo to doceniam.
Mhm. Tak. Tak, tak, wiesz, ale czasem tak próbuję trafić w jakąś emotkę i trafiam w jakąś obok i wychodzi kaszana, nie?
<laughs>
<laughs> Dobrze, że można cofnąć dzisiaj, nie?
Nie, że można cofnąć.
Więc no.
Nie, że oczywiście, że to nie jest coś, co jest zamiast, tylko jako forma, że jeśli faktycznie nadejdzie ta decyzyjność, to w tak drobnej rzeczy już można coś okazać.
Mhm, mhm. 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 Wiesz co, ale no wiem, o czym mówisz, bo czasem dostaję po prostu serduszko, wiadomość es em esem serduszko od mojego męża i jest to zawsze bardzo miłe i czułe, nie? Że, <laughs> że wy-, wysyła mi serduszka, nie? Więc... Mm.
Czy tak myślisz, że tym moglibyśmy podsumować takim, że jeśli chcemy, to w, nawet w codziennych czynnościach możemy okazać czułość i bliskość? Że to w dużej mierze zależy od tej decyzyjności? Jak to jeszcze spuentować?
Wiesz co, tak, no ja bym chyba tak jeszcze z grubej rury powiedziała, że bądź czuły dla tych, których kochasz, a jeśli nie jesteś, to wiedz, że jesteś osłem. <laughs>
<laughs> Mocne, ale chyba podsumowanie. Iza, bardzo dziękuję.
Nie ma. Mhm.
Tak?
Okej. Mhm. Nie, nie, no mówię, no bez, bez rozmiękczania, nie? Że to, to jest taki kaliber. To jest tak ważne. Mhm.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia w kolejnym odcinku Skoncentrowanych na Relacjach.
Dzięki. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Mhm.